Hej, przestań być dla siebie zbyt surowy, a nie musisz być silny, a przez cały czas. Jest ktoś, kto patrzy na ciebie i widzi wszystko to, czego jeszcze nie umiesz dostrzec. To nie przypadek, że dotarłeś aż, aż tutaj. Nawet w chwilach, gdy popełniasz błędy, jest ktoś, kto wybiera zostanie. Nawet w twoich przerwach jest ktoś, kto wciąż w ciebie wierzy. Nie musisz się tłumaczyć. Twoja cisza mówi wystarczająco dużo. I nawet gdy wszystko wydaje się nieporadne, jest miłość, która się nie zmienia, nie rezygnuje, nie odchodzi. Czujesz to? On a jest tutaj. Cicho, ale obecny a. Nie chcę obietnic, tylko chcę ciebie w całości, tak jak potrafisz. Więc weź oddech. Spójrz w głąb siebie. Nie jesteś sam, a. Nigdy nie byłeś, aś. Hej, ile razy próbowałeś aś ukryć swój ból, żeby nikogo nie obciążać? Ile razy uśmiechałeś aś się, gdy chciałeś aś płakać, milczałeś aś, gdy musiałeś aś krzyczeć. Nauczyłeś aś się połykać to, co czułeś aś. Wytrzymywać sama, nie okazywać, nie łamać się. Ale to cię nie wzmocniło, tylko cię zmęczyło. I w porządku jest to przyznać. Koniec z udawaniem, że wszystko jest w porządku. Koniec z milczeniem, żeby utrzymać pokój ze wszystkimi, podczas gdy toczysz wojnę w sobie. Masz prawo czuć. Masz prawo do bólu, do zatrzymania się, do oddechu. Masz prawo do tego, by nie dawać rady. To nie jest słabość. To jest człowieczeństwo. I jest w tym piękno. Bardzo dużo. Nie musisz nosić wszystkiego na swoich barkach. Nie musisz ratować nikogo, podczas gdy się dusisz. Nie musisz być tym, czego oczekują, tylko tym, kim jesteś. Boli cię? Porozmawiaj z Bogiem, ale szczerze, z wkurzeniem, ze strachem, z wątpliwościami. On nie chce twojej doskonałości, On chce ciebie w całości. A jeśli myślisz, że się od ciebie oddalił, może to tylko hałas świata tłumiący głos, który nigdy nie przestał cię wołać. Nie potrzebujesz wielkich znaków, potrzebujesz tylko trochę uciszyć się. To, czego szukasz na zewnątrz, krzyczy tam, w środku. Może nikt ci tego nie nauczył, ale nie musisz zasługiwać na miłość. Już jesteś godny, a już jesteś wystarczający, a już jesteś dostrzegany, a musisz tylko przestać walczyć z samym sobą. Koniec z wojną, koniec z autobojkotem, koniec z traktowaniem siebie jak błąd. Nie jesteś błędem. Jesteś procesem, ścieżką w budowie. I nawet jeśli czasami się zgubiłeś, aś, to nie odebrało ci celu. Nie zszedłeś, aś, z drogi. Bóg prowadził cię inną ścieżką, aby pokazać ci to, czego nie zobaczyłbyś, aś, gdyby wszystko było łatwe. I wiesz co?
Jest wiele rzeczy, które tylko ból nauczył. Dużo rzeczy, które tylko cisza ujawniła. Wiele rzeczy, które tylko samotność uzdrowiła. Więc teraz weź głęboki oddech, zamknij oczy, poczuj ten moment. Wszystko, co przeszedłeś, aż nie było na marne. To nie była kara, to było szlifowanie. Nie rozpadłeś aż się. Zostałeś aż uformowany a. I wiem, są dni, kiedy nic nie ma sensu. Są dni, kiedy wydaje się, że nikt się nie troszczy, że nic się nie zmieni. Ale to właśnie wtedy zaczyna się wiara. Nie ta wiara, która krzyczy, ale ta wiara, która trwa nawet gdy wszystko dookoła milknie. Nie jesteś zagubiony, a jesteś ponownie kierowany, a. A jeśli wciąż żyjesz, to dlatego, że masz cel, który jeszcze nie został spełniony. Masz obietnicę, która jeszcze się nie ujawniła. Czas Boga się nie myli. Jednak On nie działa w czasie twojego rozpaczy, ale w czasie twojej transformacji. Więc jeśli boli, ufaj. Jeśli nie rozumiesz, czekaj. Jeśli jesteś zmęczony, asis odpocznij. Ale się nie poddawaj, jesteś podtrzymywany, a nawet gdy myślisz, że upadasz, jesteś prowadzony, a nawet gdy wydaje się ciemno, jesteś kochany, a nawet gdy czujesz się samotny, a nie ignoruj sygnałów, nie lekceważ małych początków, nie rezygnuj tylko dlatego, że jeszcze się nie wydarzyło. Każdy twój ból jest znany. Każda łza jest zbierana. Każda modlitwa, na którą nie otrzymałeś aś odpowiedzi, jest wciąż pielęgnowana w tle. Nie musisz nikomu nic udowadniać. Twoja historia nie musi mieć sensu dla tych, którzy nigdy nie doświadczyli twojego bólu. A nawet jeśli nikt nie wierzy, jest ktoś, kto dokładnie zna, kim jesteś w środku. I ta osoba nie wybrała cię ze względu na twoje osiągnięcia. Wybrał cię za to, co jeszcze przeżyjesz. Rozumiesz to? Nie jesteś spóźniony, a nie zawiodłeś, aś. Po prostu zatrzymałeś aś się na moment. I wszystko w porządku, ponieważ nawet najsilniejsze wiatry robią przerwy, zanim zmienią kierunek. A teraz może to jest twój moment, aby się zatrzymać, aby spojrzeć na siebie z prawdą, aby przestać być tym, kim świat wymagał, by stać się tym, kim powinieneś aś być od zawsze, ponieważ urodziłeś aś się, aby być światłem. Nawet gdy wszystko ciemnieje, nawet gdy ból wydaje się pochłaniać wszystko, nawet gdy sam a o tym zapominasz. Więc dzisiaj po prostu usłysz to, jeszcze zakwitniesz, nawet z połamanymi gałęziami, nawet po wszystkim, co już straciłeś iś. Twoja siła nie tkwi w tym, co zdobywasz. Tkwi w tym, co przetrwałeś aś, w tym, co z cicha stawiłeś aś czoła, w tym, co płakałeś aś w ukryciu, w tym, co pokonałeś aś, nie mając nikogo, kto by bił brawo. Jesteś silniejszy a niż myślisz, bardziej odporny a niż wyobrażasz, bardziej istotny a niż czujesz. I nie ma znaczenia, co się działo do tej pory.
Wciąż możesz zacząć od nowa. Ile razy będzie to konieczne? Zaczynanie od nowa nie jest porażką, to odwaga. To wybór kogoś, kto postanowił nie żyć uwięziony, a w bólu. Więc wstań, nawet powoli, nawet bez siły, ale wstań. Twoja historia wciąż się pisze, a Bóg ma jeszcze piękne rozdziały do ujawnienia. Czy w to wierzysz? Nie przekreślaj wszystkiego przez jeden trudny rozdział. Nie porzucaj wszystkiego przez chwilę w chmurach. Ciemne dni nie unieważniają światła, które wciąż w tobie istnieje. I nawet jeśli nikt dzisiaj ci tego nie powiedział, ty się liczysz. Twoje życie ma znaczenie. Twoja obecność waży w świecie. Tak, już się złamałeś aś. Już zaufałeś aś komuś, kto nie potrafił się troszczyć. Już uwierzyłeś aś w puste słowa. Już płakałeś aś tam, bo nie byłeś aś widziany, ako słyszany, ako pamiętany. A. Ale to wszystko nie zmniejszyło wartości, którą nosisz. Ponieważ wartość nie tkwi w tym, co ci zrobiono. Tkwi w tym, kim jesteś, nawet po wszystkim. Wciąż kochasz, wciąż czujesz, wciąż czekasz, wciąż wierzysz. I to, to już jest cudem. Bo w zimnym świecie być sercem to opór. W czasach pełnych hałasu być ciszą to siła, a kontynuować nawet w obliczu strachu to czysta wiara. Nie musisz się w całości naprawiać, aby zasługiwać na miłość. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi, aby być akceptowanym. Nie musisz się dopasowywać. To, co prawdziwe, rozpoznaje twoją istotę, nie wymaga doskonałości. Jesteś domem, jesteś schronieniem, jesteś prawdziwy, nawet gdy jest zamieszanie, nawet gdy już nie wiesz, co czujesz. A jeśli nikt tego nie dostrzegł, to dlatego, że patrzyli na zewnątrz, podczas gdy twoja wartość mieszka w środku. Możesz się zgubić, ale wciąż tu jesteś. Możesz upaść, ale nie zostałeś na ziemi. Możesz zamilknąć, ale wciąż nosisz głos, który musi być usłyszany. Więc mów. Nie chowaj tego więcej. Nie trzymaj w sercu tego, co cię dusi. Mów do Boga, do siebie, do tych, którzy zasługują na to, by cię usłyszeć. Ale mów. Twoja ból nie jest zbyt mały. Twoja historia nie jest nieistotna. Twoje życie nie jest pomyłką. Wciąż jesteś w procesie. Wciąż się uczysz. Wciąż jesteś leczony i to jest godne. Nie musisz biec, nie musisz dotrzymywać kroku nikomu. Twoja podróż ma swój własny czas, a Bóg nie ma pośpiechu z tymi, których kocha. Wszystko, co prawdziwe, potrzebuje czasu, aby zakwitnąć, a to, co solidne, nie buduje się z dnia na dzień. Dlatego bądź cierpliwy wobec siebie, wobec swoich przerw, wobec swoich milczeń, wobec części, które wciąż bolą. Nie zawodzisz, odbudowujesz się.
A to wymaga odwagi, bo podnieść się po wszystkim jest brutalnie piękne. Nie jesteś tym, co cię zraniło. Nie jesteś tym, co mówiono, gdy byłeś wrażliwy. Nie jesteś krytyką, którą otrzymałeś, gdy tylko chciałeś być akceptowany. Nie jesteś porzuceniem, które cię naznaczyło. Jesteś tym, kto przetrwał wszystko to. Jesteś tym, kto zdecydował się nie oddać pięknem w tej samej walucie. Jesteś tym, kto postanowił pozostać lekki, mimo całego bagażu. Jesteś tym, kto nosi dobroć, mimo że zostałeś zraniony. Jesteś tym, kto wciąż wierzy, nawet po rozczarowaniach. A to jest zbyt cenne. Dlatego nie pozwól, by strach definiował twoje następne kroki. Nie pozwól, by przeszłość była filtrem twojej przyszłości. Nie pozwól, by zmęczenie sprawiło, że zwątpisz w to, co Bóg już obiecał. Jeśli On powiedział, że to się stanie, to się stanie. Nawet jeśli to potrwa. Nawet jeśli wydaje się niemożliwe. Nawet jeśli wszystko mówi co innego. Bóg nie kłamie. I On nie zapomniał o tobie. Są obietnice, które wymagają dojrzałości. Są odpowiedzi, które przychodzą tylko wtedy, gdy uczymy się słuchać sercem. Więc ucisz się. Nawet w chaosie, nawet gdy serce ciężko bije, nawet gdy oczy pieką. Bóg wciąż mówi. I On mówi do ciebie teraz, tutaj. Tak, to jest dla ciebie. Nie wątp więcej. Nie kwestionuj przez cały czas, nie sabotuj tego, co już zaczęło rodzić się w tobie. Jest życie w tobie. Jest nowy początek. Jest uzdrowienie. Jest nowa, lekka, prawdziwa miłość. Jest pokój. Ten, którego zawsze szukałeś na zewnątrz, pochodzi z wewnątrz, a gdy zatrzymasz się, by słuchać, zrozumiesz. Nigdy nie szedłeś sam, nigdy. Każda twoja łza została zauważona. Każda niedoskonała modlitwa została usłyszana. Każdy twój oddech został zrozumiany, ponieważ Bóg nie słucha formy, On słucha prawdy. A twoja, choćby wydawała się mylna, została przekazana ze szczerością. I to wystarczy. Nie musisz modlić się pięknie, nie musisz wszystkiego rozumieć, musisz tylko otworzyć serce, nawet jeśli to tylko kawałek wiary. A jeśli dotarłeś aż tutaj, do tego tekstu, to dlatego, że ta wiadomość odnalazła cię w odpowiednim czasie. Dokładnie w chwili, gdy potrzebowałeś przypomnienia. Jesteś kochany A, wybrany A, chroniony A, podtrzymywany A. Nawet bez zrozumienia, nawet gdy wszystko mówi, że nie, ponieważ prawdziwa miłość nie musi mieć sensu, musisz ją przeżyć, a ty, ty będziesz żyła. Będziesz kochać znów, będziesz się uśmiechać bez strachu, będziesz spać w pokoju, będziesz miała lekkie dni, będziesz przytulany, a przez łaskę, która nie wymaga, tylko przyjmuje.
Ale wszystko zaczyna się w środku. Wszystko zmienia się, gdy zmienisz sposób, w jaki siebie postrzegasz. Nie jesteś błędem. Nie jesteś ciężarem. Nie jesteś kimś trudnym do kochania. Jesteś tylko kimś, kto czuł za dużo, kto czekał za długo, kto wierzył tam, gdzie nie było prawdy. I wszystko w porządku. Nie musisz się obwiniać za to, że miałeś nadzieję. Nie wstydź się, że kochałeś. Nie nienawidź się za to, że uwierzyłeś w niewłaściwych ludzi. To dowód, że masz światło. A światło zawsze przyciąga tych, którzy żyją w ciemności. Ale teraz nadszedł czas, aby chronić to, co nosisz w sobie, aby wybierać spokojniej, aby przestać nalegać na tych, którzy nie chcą zostać. Zasługujesz na obecność, zasługujesz na wzajemność, zasługujesz na kogoś, kto dostrzega twoje serce, a nie tylko twój wygląd czy użyteczność. Nie musisz nikogo przekonywać, by został. Właściwa miłość rozpoznaje twoją duszę, zanim zrozumie twoje wady. A ta miłość zaczyna się od ciebie. Więc teraz zatrzymaj się. Zamknij oczy znowu i ogłoś z wiarą: nie jestem tym, co mnie zraniło, jestem tym, co Bóg uzdrawia. Musisz zacząć patrzeć na siebie z większą życzliwością, z większą prawdą, z większym przyjęciem. Traktujesz się jak wroga samego siebie. Osądzasz się za wszystko, co czujesz. Porównujesz się z tymi, którzy nawet nie żyją w twojej rzeczywistości. I to tylko oddala cię od tego, co Bóg mówi o tobie. Nie jesteś spóźniony, spóźniona. Nie jesteś w tyle. Po prostu jesteś w innym czasie. I to nie jest błąd, to jest cel, bo kwiat nie sprzeciwia się czasowi. Rozkwita, gdy nadchodzi odpowiedni moment. Bez pośpiechu, bez winy, bez presji. I ty też zakwitniesz. Na swój sposób, w swoim czasie, w swoich kolorach. Ale musisz przestać się rwać z powodu własnych osądów. Musisz przestać się ranić za każdym razem, gdy rzeczy nie idą tak, jak oczekiwałeś. Nie jesteś tutaj, by wpasować się w oczekiwania. Jesteś tutaj, by przeżyć wyjątkową podróż. Historię napisaną w szczegółach, które tylko Bóg zna. I nie, nie wszystko będzie perfekcyjne. Nie wszystko będzie tak, jak to zaplanowałeś. Ale będzie prawdziwe, będzie mocne, będzie twoje i to wystarczy. Nie musisz kontrolować wszystkiego, ani mieć na wszystko odpowiedzi, ani zadowalać wszystkich. Musisz być wierny temu, co czujesz, temu, w co wierzysz, temu, co nosisz w sobie. A jeśli to kogoś niepokoi, w porządku. Nie urodziłeś się, by się zmieścić. Urodziłeś się, aby się rozwijać. A ten, kto zechce iść z tobą, na zrozumie, uszanuje, pozostanie. Już za dużo czasu straciłeś, umniejszając siebie. Już za długo ukrywałeś swoje światło, aby nikogo nie zaśmiecać. Już za wiele ustępowałeś, żeby być zaakceptowanym on.
A na końcu tylko się zraniłeś, ale dziś możesz wybrać inaczej. Wybrać przestać gonić za aprobatą. Wybrać oddalić się od tych, którzy zostają tylko wtedy, gdy im to odpowiada. Wybrać słuchać siebie z większą troską. Wybrać kochać siebie, nawet w dni, kiedy się nie rozpoznajesz. To również jest wiara. Wiara w siebie. Wiara w proces. Wiara w troskę Boga, nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać. Nie jesteś sam, a nie zostałeś, a zapomniany, a. Nie zostałeś, a pozostawiony, a na boku. Jesteś chroniony, a może w milczeniu, może w oczekiwaniu, ale chroniony, a tak. A kiedy wszystko będzie wydawać się zbyt wiele, pamiętaj, już pokonałeś aś rzeczy, które wydawały się nie do zniesienia. Już wstałeś aś z upadków, które wydawały się definitywne. Już przetrwałeś aś dni, które wydawały się niekończące. Nie jesteś słaby, a jesteś zmęczony, a, a to ma lekarstwo. Odpocznij, zrób oddech, zacznij od nowa, ale nie rezygnuj, bo coś na ciebie czeka, coś, co tylko ty możesz przeżyć. Coś, co warto do końca nie zatrzymywać. I chociaż wydaje się ciemno, Bóg wciąż jest światłem, wciąż prowadzi, wciąż troszczy się, wciąż przekształca. Nie potrzebujesz szczęścia, potrzebujesz wiary. A jeśli wciąż zostało tam w środku trochę, jeśli masz jeszcze resztę siły, nadziei, woli, to właśnie z tym Bóg zaczyna. On nie potrzebuje wiele, potrzebuje tylko szczerego serca, dostępnego, otwartego. Masz to? To już wystarczająco. Niebo nie porusza się przez osiągnięcia. Niebo porusza się przez prawdę, a twoja, nawet pełna pęknięć, wciąż jest piękna dla Boga. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz wszystkim się tłumaczyć. Kto jest prawdziwy, dostrzeże. Kto jest prawdziwy, zostanie, a reszta? Reszta to tylko część drogi, część przycinania, część procesu. Jest wiele rzeczy, które dzisiaj bolą, ale jutro będziesz wdzięczny, a jest wiele nie, które cię chroniło. Dobrze, oto tłumaczenie tekstu na język polski. Bardzo dobrze, że to było odratowanie. Wiele zamkniętych drzwi, które uratowały cię przed upadkiem. I zrozumiesz to. Spojrzysz wstecz i zobaczysz, że Bóg nigdy się nie mylił. Zawsze wiedział, zawsze się troszczył, nawet gdy płakałeś eś sam, a nawet gdy myślałeś eś, że nikt tego nie widzi. Bóg widział. Widział każdą łzę, którą ocierałeś aś w ciszy. Widział każdy wysiłek, który nie został doceniony. Widział każdą niespokojną noc, każdy wymuszony uśmiech, każdą ciężką ciszę. I nie tylko widział. On zapisał to, on to zanotował, on się tym przejął i teraz się troszczy. Właśnie w tym momencie. Nie straciłeś aś czasu, zasadziłeś aś. Może to wydawać się długie, może wydawać się trudne, ale zbiory nadchodzą, a gdy przyjdą, wszystko nabierze sensu, uzdrawi, uhonoruje każdy twój krok. Więc trzymaj się mocno, nawet gdy brakuje ci sił.
Nawet gdy brakuje ci zapału, nawet gdy się boisz, trzymaj się, nie dlatego, że to łatwe, lecz dlatego, że to realne. I ponieważ Bóg nie zaczyna czegoś w tobie, aby zostawić to w połowie drogi. On kończy wszystko, co zaczyna, a z tobą nie będzie inaczej. Jeśli w to wierzysz, napisz w komentarzach. Nie idę już więcej moimi siłami, idę wiarą. Bóg nie zawodzi, Bóg się nie spóźnia, Bóg mnie nie opuszcza. I podziel się tą wiadomością z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć dzisiaj, bo czasami to, czego potrzebujesz, jest też tym, o co ktoś obok ciebie cicho prosi. Jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, skomentuj, zostaw lajka i zapisz się, żeby nie iść już więcej samemu.